Dzień dobry, nazywam się Patrycja Majer, jestem doradcą obywatelskim oraz wiceprezesem Fundacji Co Dzień Lepiej w Radomiu. W ramach działalności statutowej fundacji świadczę pomoc z zakresu poradnictwa obywatelskiego. Sporządzam pisma, wyjaśniam obowiązujące przepisy, pomagam w wypełnianiu wniosków oraz wraz z osobą zainteresowaną ustalam najkorzystniejszy sposób na rozwiązanie problemu. W dzisiejszym materiale przedstawię najistotniejsze kwestie dotyczące nabycia prawa do świadczenia wspierającego. Zapraszam serdecznie. Wniosek o wydanie decyzji ustalającej poziom potrzeby wsparcia wypełniamy zgodnie z dyspozycją zawartą we wniosku. Wpisujemy dane dotyczące osoby niepełnosprawnej oraz osób ją reprezentujących. Mogą to być następujące osoby: opiekun prawny, kurator osoby niepełnosprawnej, osoby reprezentujące ośrodek pomocy społecznej lub Centrum Usług Społecznych oraz osoba pełnoletnia upoważniona przez osobę niepełnosprawną. Szczególnie to jest ważne, jeżeli osoba niepełnosprawna ma trudności w funkcjonowaniu, czy to z przyczyny ograniczeń fizycznych, psychicznych, intelektualnych bądź sensorycznych. Wówczas może upoważnić osobę, najczęściej jest to osoba bliska, z rodziny, sprawująca opiekę, która reprezentuje tą osobę w postępowaniu o nabycie prawa do świadczenia wspierającego. Warunki nabywania prawa do świadczenia wspierającego zawarte są w ustawie z dnia 7 lipca 2023 roku o świadczeniu wspierającym. Prawo do świadczenia wspierającego mają osoby niepełnosprawne od ukończenia 18 roku życia, obywatele polscy oraz cudzoziemcy zamieszkujący na terenie Polski.
Rozporządzenie Ministra Rodziny i Polityki Społecznej z dnia 23 listopada 2023 roku w sprawie ustalania poziomu potrzeby wsparcia określa szczegółowy sposób postępowania przy wydawaniu decyzji ustalających poziom potrzeby wsparcia, skład wojewódzkich zespołów oraz sposób działania. Przy ocenie przez skład ustalający zdolności osoby zainteresowanej do samodzielnego wykonywania czynności związanych z obszarami codziennego funkcjonowania bierze się pod uwagę, czy osoba zainteresowana jest zdolna do świadomego, samodzielnego zainicjowania wykonywanej czynności. Czy ta osoba zainteresowana jest zdolna, aby kontrolować wykonywanie czynności przez cały okres jej trwania? Czy jest konieczne wsparcie innej osoby lub technologii wspomagającej? Czy niewykonanie czynności przez osobę zainteresowaną wynikało z przyczyn niezwiązanych z niepełnosprawnością? I czy nieutrwalony stan zdrowia osoby zainteresowanej jest niezwiązany z niepełnosprawnością? Potrzebę wsparcia ustala się przez ocenę czynności związanych z obszarami codziennego funkcjonowania. Dokonuje się sprawdzenia, czy osoba posiada zdolność do zmiany pozycji ciała, czyli potrafi usiąść, wstać, położyć się i następnie sprawdzana jest umiejętność poruszania się w znanym środowisku, czyli w obrębie własnego mieszkania, domu, z uwzględnieniem wchodzenia i schodzenia po schodach, docierania do wszystkich pomieszczeń znajdujących się w zamieszkiwanym domu lub mieszkania oraz umiejętność poruszania się w bezpośrednim otoczeniu mieszkania lub domu. Następnie badana jest umiejętność poruszania się w nieznanym środowisku, w mieszkaniu, domu innej osoby, w budynkach użyteczności publicznej, na zewnątrz tych budynków. Badana jest umiejętność pokonywania barier architektonicznych, omijania przeszkód. Sprawdzana jest również umiejętność sięgania, chwytania, manipulowania przedmiotami użytkowymi. Czy osoba jest w stanie odstawić to ten przedmiot na miejsce, czy wykonuje precyzyjne ruchy palcami rąk, czy potrafi omijać przeszkody podczas wykonywania tych czynności. Sprawdzana jest również umiejętność przemieszczania się środkami transportu jako pasażer podczas przejazdu samochodem, ale również korzystanie ze środków transportu publicznego, w szczególności takich jak taksówka, autobus, pociąg, samolot, w tym również podczas dużego natężenia ruchu. Badana jest umiejętność rozumienia znaczenia bodźców, komunikatów, informacji docierających do osoby różnymi kanałami komunikacji, poprzez mowę, gesty, pismo. I czy osoba również jest w stanie zidentyfikować źródło tych bodźców. Również badana jest zdolność do logicznego, zwięzłego, zrozumiałego przekazywania informacji innym osobom poprzez mowę, gesty, pismo, ale również dotyczy to informacji w zakresie własnych potrzeb, dolegliwości lub samopoczucia. Sprawdzane jest, czy osoba potrafi prowadzić rozmowę, inicjować, kontynuować, zakończyć, czy wprowadza nowe tematy, poglądy, nawiązuje do tematów poruszanych przez innych, czy osoba jest zdolna do opanowania nowej umiejętności praktycznej związanej z codziennym funkcjonowaniem, czy potrafi się skoncentrować na czynności, czy posiada umiejętność skierowania uwagi na określony bodziec, utrzymywania jej w czasie, czy posiada zdolność podzielności uwagi, czy potrafi korzystać z urządzeń i technologii informacyjnych, komunikacyjnych, w szczególności dotyczy to radia, telewizora, komputera, internetu, telefonu komórkowego. Badane są również umiejętności osoby dotyczące higieny własnej, jak mycie, osuszanie całego ciała, mycie i osuszanie rąk, twarzy, pielęgnowanie poszczególnych części ciała, korzystanie z toalety. Również sprawdzane są umiejętności osoby w zakresie dbałości, troski o własne zdrowie, czy osoba Zapewnia sobie właściwe warunki bytowe, unika jakichś szkodliwych czynników, zdrowo się odżywia, dba o zachowanie aktywności fizycznej. Też sprawdzana jest zdolność osoby do samodzielnego ubierania się, jedzenia, picia, korzystania z przyborów do jedzenia. Też badana jest umiejętność osoby do uświadamiania swoich własnych potrzeb zdrowotnych, korzystania z opieki specjalistów, przyjmowania produktów leczniczych, stosowania metod terapeutycznych. Badana jest również umiejętność osoby do realizowania wyborów i decyzji. Czy potrafi przeanalizować problem, identyfikować dostępne możliwości działania, wybrać najlepszy z możliwych. Czy osoba jest zdolna do pozostawania samej w domu przez okres co najmniej jednej doby? Czy jest w tym czasie bezpieczna? Czy potrafi zapewnić sobie bezpieczeństwo i czy osoba jest zdolna do nawiązywania kontaktów, szczególnie czy potrafi inicjować te kontakty, czy kontroluje własne zachowania, emocje, te odruchy werbalne, fizyczne w sposób odpowiedni do danej sytuacji, akceptowane społecznie. Czy osoba utrzymuje kontakty z bliskimi, czy posiada zainteresowanie, czy ma potrzebę utrzymywania relacji z bliskimi, komunikowania się, czy posiada umiejętność tworzenia bliskich relacji z innymi osobami, czy posiada zdolność do kupowania artykułów codziennej potrzeby, czyli czy potrafi wybrać, nabyć, przewozić te artykuły. Są to takie artykuły jak żywność, napoje, odzież, środki czyszczące, artykuły gospodarstwa domowego. I czy potrafi składować te artykuły w odpowiednich miejscach. Czy osoba jest zdolna do przygotowywania posiłków? W jaki Czy są to posiłki proste, o małej liczbie składników, łatwe w przygotowaniu, czy posiłki złożone, wymagające skomplikowanych metod. Czy osoba dba o dom, ubranie, obuwie, czyli jest to zdolność do czyszczenia powierzchni, sprzątania, właściwego segregowania, pozbywania się śmieci, zdolność do dbania o ubranie, obuwie, ale też umiejętność korzystania z pralki, suszarki, żelazka. Czy osoba dokonuje transakcji finansowych, gotówkowych lub bezgotówkowych, czyli czy potrafi zakupić towar lub sprzedać, czy rozumie wartość pieniądza i ceny produktów. W jaki sposób organizuje czas wolny, czy angażuje się w aktywności związane z dowolną formą spędzania wolnego czasu, czy bierze udział w wydarzeniach kulturalnych lub sportowych, nieformalnych lub formalnych, czy odwiedza placówki kultury, czy podróżuje, zwiedza, czy rozwija hobby, czy uczestniczy w kołach zainteresowań. Czy osoba jest zdolna do załatwiania spraw urzędowych? Czy potrafi złożyć odpowiedni wniosek w postaci papierowej lub elektronicznej, bądź przez internet? W jaki sposób też osoba realizuje dzienny rozkład zajęć? Czy planuje, ustala i spełnia czynności wynikające z codziennego rozkładu zajęć i obowiązków? Świadczenie wspierające przysługuje miesięcznie w wysokości 220% renty socjalnej w przypadku określenia potrzeby wsparcia na poziomie od 95 do 100 punktów. W przypadku określenia tej potrzeby wsparcia na poziomie od 90 do 94 punktów przysługuje 180% renty socjalnej. Natomiast jeżeli poziom potrzeby wsparcia jest określony od 85 do 89 punktów, wówczas przysługuje 120% renty socjalnej. 80% renty socjalnej przysługuje w przypadku określenia potrzeby wsparcia do 84 punktów. 60% renty socjalnej przysługuje, jeżeli poziom potrzeby wsparcia określono na poziomie od 75 do 79 punktów. Natomiast w przypadku ustalenia potrzeby wsparcia na poziomie od 70 do 74 punktów, wówczas przysługuje 40% renty socjalnej. W przypadku śmierci osoby uprawnionej do świadczenia wspierającego, która nie zdążyła go pobrać, a za życia złożyła wniosek do ZUS-u i miała ustalone prawo do tego świadczenia, najbliżsi mogą wystąpić do ZUS-u o wypłatę niezrealizowanego świadczenia. W tym celu należy złożyć odpowiedni wniosek. Jest to formularz SWN-INF. O taki, jeśli nie jest z nią spokrewniona. Możliwość ta dotyczy jedynie sytuacji, w której osoba z niepełnosprawnością w dniu śmierci miała przyznane prawo do świadczenia wspierającego i świadczenie nie zostało tej osobie wypłacone. Roszczenie o wypłatę świadczenia wspierającego wygasa po upływie 12 miesięcy od dnia śmierci osoby, której to świadczenie przysługiwało. O niezrealizowane świadczenie wspierające nie można jednak ubiegać się, jeżeli osoba z niepełnosprawnością złożyła wniosek o świadczenie do ZUS, ale zmarła przed przyznaniem świadczenia. W takiej sytuacji Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie ma już podstaw prawnych, czy osoba zmarła spełniłaby warunki do świadczenia wspierającego.